Sąd w Radomiu. Sprawa o zwolnienie z pracy Zdzisława Gawrońskiego.
Przyczyna to jest brak poprawnej współpracy z pozostałymi pracownikami.
Jest to dla mnie bardzo duże zaskoczenie.
Bo nigdy w ciągu szesnastu lat pracy nie było skarg ani nagany, ale wójt gminy Głowaczów już drugi raz zwolnił go z pracy. Za pierwszym razem sąd nakazał wójtowi go przyjąć. Przyjął, ale uprzykrzył życie.
Na przykład zamiatanie ulic.
A pan Zdzisław jest konserwatorem wodociągów.
Wójt realizuje swój plan zemsty i zwolni mnie znowu z powrotem.
Tu niewielu mieszkańców sprzeciwia się wójtowi. Tego, jak mówi, stać na to, bo ma własny biznes i mieszka w innej wsi.
Głównym pracodawcą na terenie gminy Głowaczów jest oczywiście Urząd Gminy Głowaczów. I to powoduje, że ci ludzie no, są zastraszeni.
Zastraszyć nie dał się Zdzisław Gawroński i stąd jego problemy.
Przecież pan wójt chciał z mojego męża nie tak dawno zrobić kierownika.
I nagle się coś
I nagle się coś stało. Stało się, bo powstał sklep.
Poszło o ten budynek należący do Gawrońskich. Wynajęli go pod sklep. Tyle, że to konkurencja dla sklepu obok, sklepu syna wójta. Wtedy wójt Gawrońskiego przekonywał, że ma zerwać umowę, inaczej będą problemy.
Dostajesz teraz, co raz pójdę, to ty podgryzkę dostajesz, ja to za, znowu wiesz.
Zdzisław Gawroński nie podporządkował się wójtowi i stracił pracę. Potem sąd go przywrócił, teraz znów wójt go zwolnił.
Wypowiedzenie jest w pełni uzasadnione i te przesłanki rzeczywiście zaistniały.
Jest pismo, że z Gawrońskim źle się pracuje, podpisane przez pracowników urzędu, ale jeden z nich nawet z Gawrońskim nie pracował.
Mi w tajemnicy powiedzieli, że musieli pewną listę podpisać w związku z tym, że y, mają powyżej, po, powyżej pięćdziesięciu lat, gdzie znajdą pracę.
Przez trzy dni próbowaliśmy porozmawiać z wójtem, ale ciągle słyszeliśmy nie ma.
Nie jestem upoważniony do udzielania informacji. Sprawa jest w toku.
Dwa lata temu wójt przyznał, że nie podoba mu się konkurencyjny sklep Gawrońskiego, ale wypowiedzenie nie ma z tym nic wspólnego.
Nie było żadnej sugestii i nie ma i nie będzie.
Choć wójt bezpośrednio nie decyduje o zezwoleniu na alkohol, pierwszy najemca tego sklepu go nie dostał. Zbankrutował.
Nadal wierzę w sprawiedliwość.
I kolejne przywrócenie do pracy. Może w ten sposób uda się dotrwać do emerytury. Cała sytuacja zaczyna już wyglądać groteskowo i może byłaby zabawna, gdyby nie dotyczyła życia i pracy zwykłych ludzi, a szerzej lokalnej demokracji, której w małych miejscowościach wady i zalety widać najlepiej. Widać. W tym przypadku niestety. Małgorzata Mikulska-Rembak, Wydarzenia, Głowaczów.